No i usiadłam i mówię, no to jest auto dla mnie, wszystko, wszystko mi tu pasuje. Dzień dobry, nazywam się Mirosława Kowalkowska. Od dwudziestu siedmiu lat dbam o to, żeby moi klienci mieli zawsze pieniądze i prowadzę firmę Przemyślane Finanse. Jak to się stało, że kupiłam samochód Lexus? No wiecie, ja miałam właściwie takie małe pragnienia. Ostatnio jeździłam Toyotą, hybrydą. Bardzo byłam zadowolona, bardzo. Natomiast no, chciałam posmakować jeszcze innego y, wyboru. W związku z tym pojechałam do firmy Toyota Jaworski Auto, w związku z tym, że tam właśnie miałam tą Toyotę. Byłam bardzo zadowolona z serwisu, bo zawsze było na czas, na miejsce, na pewno. Przymierzałam się co prawda do Toyoty troszeczkę wyższej, bo zależało mi na takim małym suwie, ale obok stał Lexus. No i usiadłam i mówię, no to jest auto dla mnie, wszystko, wszystko mi tu pasuje, długość siedzenia, wysokość siedzenia. W związku z tym padła decyzja Lexus. Wcale nie trzeba jechać do Gdańska czy też do innego miasta, żeby kupić Lexusa. I pani Daria Kasprzyk, ona mi zaproponowała właśnie taką wersję Lexus U X. To jest samochód, który ma służyć kobiecie, która jest biznesmenką, która dba również o finanse innych biznesmenek, jak i biznesmenów. Poza tym, słuchajcie, no prawda jest taka, że jednak, co by nie powiedzieć, każdy lubi luksus. Przekonałam się, że to jest jakość jednak, bo wiecie, pieniądze same w sobie szczęścia nie dają, dają możliwości, a możliwości są wymiarem luksusu, ponieważ dbam o to, żeby moi klienci mieli zawsze pieniądze na to, co sobie wymarzą, na to, co chcieliby, ja im tylko podpowiadam lekko sposoby, jak to osiągnąć.